Witam serdecznie. W końcu w kwietniu nadeszły cieplejsze dni i możemy zabrać się za wypuszczanie kolejnych pszczół murarek, żeby tutaj wzbogaciły naszą szczawieńską populację tu w Parku Szwedzkim. Mamy tutaj pudełko z siedemset sztukami kokonów murarek oraz specjalne pudło wylęgowe, które może zaprezentuję, które pozwoli bezpiecznie kokonom, murarkom się wylęgnąć z kokonów i y, zabezpieczy je przed drapieżnikami, które mogłyby się tymi kokonami po prostu pożywić. Y, Tutaj wsypujemy y, kokony, tu się wylęgają, one potem specjalną, o taką utrudnioną drogą dla wszelakich, y, wszelakich jak drapieżników sobie wylatują bezpieczną i mogą już od razu ruszać, zapylać wszelkie rośliny rosnące w parku i w okolicznych ogrodach. Także teraz przystępujemy do pracy. Odsuwamy zasuwę górną. Otwieramy pudełko z murarkami, które dotychczas były przechowywane w lodówce w temperaturze około pięciu stopni i spokojnie sobie dzięki temu mogły spać. Wysypujemy je w pudełku. O. O, mniej więcej połowę. Teraz zabezpieczamy górę. O. I umieszczamy w naszej specjalistycznej, wykonanej przez pracowników urzędu budce dla owadów, w której są różne zakamarki do specjalnie przygotowane, żeby murarki mogły sobie tu wytwarzać gniazda. O. Teraz zabezpieczamy siatką przeciw drapieżnikom, które mogłyby po prostu pożywić się tymi, yy, tymi kokonami. O, tu jeszcze jedno możemy dać. O. I teraz chciałem jeszcze zaprezentować. To są specjalne otwory, w których murarki mogą yy, wykonać swoje gniazda. Yy, proszę zobaczyć, takie zamurowane właśnie gliną, ziemią, yy, to są yy, zamieszkałe, yy, czynne yy, yy, gniazda, gdzie są kokony, potem larwy, które mają tam zebrany taki pyłek, którym się odżywiają i jeżeli będą się, to są zeszłoroczne gniazda, jeżeli będzie odpowiednia temperatura, one wygryzą się i wylecą na zewnątrz. Niektóre tutaj prawdopodobnie już, już to zrobiły.
W jednym takim otworze jest składane kilka, kilka jaj. One są od siebie pozamurowywane właśnie tą gliną i, i, i z jednego otworu może wylecieć nawet kilka murarek, trzy, pięć, w zależności od tego, jak długi jest ten, jest ten otwór. Dla murarek co jest bardzo ważne? Ważne jest, żeby temperatura była już dosyć wy, trochę wyższa, bo one y, są dosyć wrażliwe na, na chłód, a poza tym no, muszą być, y, musi być dla nich pożytek, muszą już kwitnąć y, drzewa, krzewy i inne rośliny, na których będą mogły zbierać ten pyłek i się nim odżywiać. O proszę, tutaj mamy właśnie krzew owocowy, który bardzo ładnie kwitnie. Oprócz tego wiele innych drzew kwitnie w, w okolicy i, i, i one będą miały tutaj bardzo dużo pożytku. Teraz znajdujemy się na naszym nowo zagospodarowywanym skwerku. Nazywamy go skwer przyjazny owadom. Znajduje się przy ulicy Narciarskiej, przy drodze na Słoneczną Polanę. Tutaj zamocowaliśmy takie specjalistyczne budki dla owadów zapylających i będziemy właśnie tu zasiedlać je naszymi nowo zakupionymi murarkami. Około trzysta pięćdziesiąt sztuk trafi tu, trzysta pięćdziesiąt trafiło również do Parku Szwedzkiego, co już wcześniej nagrywałem. Tutaj tym razem wykorzystamy tego typu y, y, pudełka wylęgowe, w których będą mogły bezpiecznie się wylęgnąć pszczoły i, i wylecieć, żeby tutaj również dla nas pracować. Przystępujemy do umieszczania kokonów w kolejnych budkach. O, muszę otworzyć. Dobrze, tu wsypiemy już, myślę, resztę. O, zamykamy. Cyk. I wkładamy do tej oto budki. O tak. Dzięki temu murarki będą bezpieczne. Teraz zabezpieczamy siatkę, żeby żaden drapieżnik nie miał tutaj dostępu. A ten róg zostawimy tak, o, żeby mogły nim pszczoły wychodzić, bo obawiam się, że te oczka są za małe. Tu w tym W tym domku to są miejsca dla murarek, ale no tutaj boję się, nie mam gdzie włożyć tego pudełka wylęgowego i, i, i wolę, żeby ono było zabezpieczone siatką. Otwory są tutaj. No i jak tylko się wylęgną, będą mogły sobie spokojnie tędy wylecieć. Zresztą będę też obserwował, jakby się cokolwiek działo złego, to mogę im nawet więcej tutaj uchylić. Poza tym chciałem jeszcze pokazać, że na tej działce mamy również coś ciekawego takiego. Są to budki dla motyli. Kolejny domek dla owadów i kolejny takiego typu. Mamy nadzieję, że te, które się wylęgną w tym, zasiedlą te wszystkie. Oprócz tego na tym skwerku pojawi się wiele roślin miododajnych. Będą to budleje, czyli motyle krzewu, które będą przyciągać wielką ilość pięknych, kolorowych motyli, które będą miały swoje budki tu, no i na pokazanym wcześniej drzewie. Ponadto mamy już posadzone yy, lipy młode, które są, jak wiadomo, miododajnymi, kwitnącymi ładnie drzewami. Tutaj rosną azalie. Mamy też piękne cisy, przepiękne pomnikowe tulipanowce. Wszystkie z nich to rośliny kwitnące i miododajne. Tu są dęby jeszcze, które prawdopodobnie stąd przesadzimy, żeby zapobiec zbytniemu zacienieniu tego skweru, który chcemy nazwać, tak jak wspomniałem wcześniej, skwerem przyjaznym owadom. A tutaj chciałbym jeszcze zaprezentować zeszłoroczne kokony, z których wylęgły się właśnie murarki. Można to poznać po tym, że posiadają o takie otworki, który, przez które wygryzły się te pszczoły i, i wyleciały. Praktycznie sto procent kokonów jest właśnie takich pustych, więc były to bardzo dobrej jakości kokony i, i, i te murarki już pracują dla nas tutaj w Szczawnie.